Dzień dobry Państwu, jestem Kazimierz. Zapraszam na małą wycieczkę do Downtown Ocean City. Aktualnie jesteśmy w takim miejscu, nazywa się Family Resort. Tam jest e, tak, koń ciągnie bryczkę. Fajna sprawa. I tutaj taki pałac. Odbywają się wesela. Wielu Amerykanów urządza sobie tutaj przyjęcia weselne. Nie jest dzisiaj zbyt gorąco. Jest dwadzieścia osiem stopni. Teraz wjeżdżamy na drogę pięćdziesiątkę. Droga pięćdziesiątka jest bardzo ważną drogą. Łączy Ocean City z Waszyngtonem. Można dojechać do Waszyngtonu, a nawet dalej. Droga pięćdziesiątka tak tu wygląda. I za chwilę będziemy wjeżdżać do Ocean City przez most. Jest to bardzo ciekawy most, ponieważ jest to most zwodzony. Podnoszony jest na czas przepływu wysokich stateczków, które normalnie by się nie zmieściły. Są to statki, stateczki wycieczkowe oczywiście. Po lewej stronie widać Ocean City. Pięknie się prezentuje. Trochę we mgle dzisiaj, bo jest do południa. O, tak wygląda zatoka po jednej stronie mostu, zatoka po drugiej stronie mostu.
Pisze Drawbridge. Prepare to stop when flashing. Czyli most zwodzony. Bądź przygotowany na stop, kiedy światło miga światło. To jest prawa strona zatoki, lewa strona zatoki i wjeżdżamy. Tam widać te różne statki, którymi można sobie zrobić wycieczkę, wycieczkę. Wędkarze stoją. No i tu teraz wjeżdżamy na ten most zwodzony. Tak, trochę samochodem porusza w lewo, w prawo. Bo to są części ruchome. Światło czerwone. Baltimore Avenue. Inlet Area Next Right. Inlet Area to jest końcówka tego półwyspu, czyli tu gdybyśmy skręcili w prawo. A my jedziemy prosto. Tam jest taki napis Downtown Ocean City. Jedziemy prosto, mamy zielone. Tutaj taki piękny delfin, fontanny. Fontanny. Jedziemy sobie dalej prosto. I teraz przed nami widać boardwalk. Boardwalk, troszkę spróbuję przybliżyć. O, boardwalk. Oddalę z powrotem. Tak, to jest właśnie najciekawsza część w Ocean City. Boardwalk jest w rankingu najładniejszych boardwalków w Stanach Zjednoczonych, na liście dziesięciu najładniejszych boardwalków. Boardwalk jest to taka aleja spacerowa z desek szerokości piętnaście metrów, długości trzy kilometry wzdłuż oceanu, wzdłuż plaży. Yy, bardzo atrakcyjna sprawa dla, dla turystów. No, jedź pan, jedź pan. Jedź pan, nie chce, to nie chce. Skręcam tutaj. Więc tutaj, proszę Państwa, Hotel Park Palace. Tutaj jest, prawie nie ma wcale domów mieszkalnych, są cały czas hotele. Shore Ham Hotel. Oceanfront Hotel and Suites.
Caribbean Hotel, Comfort Inn, Americana Motor Inn. Po kolei tutaj lecą ulice. To była druga, trzecia, czwarta, już siódma. Majestic Hotel. Więc Ocean City liczy stałych mieszkańców siedem tysięcy, a latem, proszę sobie wyobrazić, jest to do pół miliona ludzi, urlopowiczów, wczasowiczów. Ludzi, którzy przyjeżdżają na wakacje. Langford Hotel. Mamy czerwone światło, dziewiąta ulica. Paradise Plaza Inn. Więc Ocean City jest to miasto w Maryland, położone na półwyspie, długości piętnaście kilometrów. Bardzo wąski jest ten półwysep. Z jednej strony oblewany jest półwysep przez Ocean Atlantycki, a z drugiej strony przez Zatokę. Plaża od strony Oceanu Atlantyckiego jest przepiękna. Piasek złocisty, jest sto metrów szerokości, piętnaście kilometrów długości. Piasek jest czyszczony non-stop codziennie przez ciężkie maszyny całą noc. Następne hotele, cały czas, proszę Państwa, hotele. Tu jest ta najbardziej atrakcyjna część Ocean City. Safari Motel, Beach Plaza Hotel, czternasta ulica, Commander Hotel, Buckingham Hotel, Harrison Hall, Ocean City Front, Courtyard Marriott, Marriott, proszę Państwa. Jest tutaj nawet. Ostrożnie teraz. Seascape, Quality Inn, Holiday Inn. Proszę zobaczyć.
Holiday Inn. Po lewej stronie też są takie niższe dwupiętrowe hotele. Crystal Sands, Crystal Sands Motel, Spinnaker Hotel, Sahara Hotel, Sahara Hotel, Eden Rock Hotel, Phillips Hotel, Grand Hotel, Grand Hotel, Days Inn Hotel, Days Inn Parking. Proszę zobaczyć. Ocean Mecca Motel, Ocean Mecca Motel, Casablanca Inn, Crystal Beach Hotel, The Riviera, Riviera Motel, Flagship, Flagship Hotel, The Dunes Motel, Sea Bonai Motel, Dunes Manor Motel, Hotel, The Towers, Rodeway Inn i tam daleko Hilton. Towers, Towers i na końcu tej ulicy Flamingo Motel, Flamingo Motel, Flamingo i tam na końcu ulicy Hilton, proszę Państwa. Także wszystko tutaj mamy. Cały przekrój hoteli w Ameryce. Hilton Suites, Ocean City, Ocean Front. Quality Inn and Suites, Beachfront. Ocean Voyager Motel.
trzydzieści trzy Plaza Hotel. Teraz wjeżdżamy tutaj na główną drogę Coastal Highway. Coastal Highway. Nadal są hotele, ale już Castle in the Sand Hotel. Też znany bardzo. Konda, budynki mieszkalne też przede wszystkim to jest dla wczasowiczów. Także dla wczasowiczów, urlopowiczów jest tutaj potężna infrastruktura przygotowana do przyjęcia pół miliona ludzi. A miasteczko jest nieduże, stałych mieszkańców jest siedem tysięcy, także jest to naprawdę ewenement. Ewenement. Tu jest Convention Center, taka hala kongresowa, centrum kongresowe. Odbywają się zjazdy, kongresy, konkursy. Bardzo ciekawe imprezy. Tutaj też Hampton Inn, Hotel Hampton Inn. Atlantic Oceanfront Inn. Oceanfront Vacancy. Jest tutaj biuro, gdzie można zamówić sobie wczasy w Ocean City, ale to jest dla, raczej dla ludzi bogatych. Jeden tydzień dwa tysiące dolarów. Ale w pokoju z widokiem na ocean. Tam za tymi wydwa, wydmami jest ocean.
Także proszę Państwa, jest to bardzo atrakcyjna miejscowość Ocean City, Maryland. Tutaj przyjeżdża latem mnóstwo wczasowiczów. Turnusy wymieniają się w sobotę. W sobotę są kolejki, są korki. Tutaj na drodze dojazdowej tej właśnie pięćdziesiątce albo dziewięćdziesiątce nawet do stu kilometrów. Jest to miejscowość przygotowana na wczasy prorodzinne. Tu jest wszystko ukierunkowane dla e, przyjęcia rodzin z dziećmi. E, Na przykład zabroniony jest hazard tutaj, agencje towarzyskie, inne temu rzeczy podobne. No i miasto w nocy jest zakaz hałasowania. Do jedenastej wolno tylko hałasować, po jedenastej zakaz. Jest specjalna policja, która egzekwuje ten zakaz. Tu jest taki sklep Sensation, gdzie można wszystko kupić, co jest potrzebne na plaży. Wjeżdżamy na środkowy pas, potem na lewy pas, bo będziemy skręcać w lewo na dziewięćdziesiątkę i będziemy przejeżdżać przez dwa mosty w kierunku Ocean Pine. Proszę zobaczyć, jakie zatłoczone to skrzyżowanie, regulacja ruchu światłami. Tutaj przyjeżdżają ludzie z miejscowości położonych tam na lądzie stałym, bo na prawo to jest ocean, na lewo to jest zatoka. Trzeba przejechać przez dwa mosty i potem można jechać tam w kierunku Salisbury, Cambridge, Waszyngton i tak dalej. Także jest to skrzyżowanie, gdzie odbywa się bardzo duży ruch, często zakorkowany i tak dalej. Tam po lewej stronie jest patrol drogowy. Szeryf jeździ takim samochodem, ale lepiej się z nim nie spotykać. Jedziemy, mamy zielone światło, skręcamy w lewo.
W samochodzie muszę mieć wyłączone teraz światła w czasie przejazdu przez mosty. Use headlights. Tu piszę, używaj, włącz światła. Ocean City żegna. Ocean City żegna. No i jest tutaj piękna zatoka. Po lewej, po prawej stronie. Pisze Assawoman Bay. Zatoka Assawoman. Most jest około trzech kilometrów długości. Proszę zobaczyć, nie wiem, czy tam widać. Aż do tego lasu. Ten las to jest wyspa White Isle. Przejeżdża się przez wyspę i potem znowu jeszcze przez jeden most, taki krótszy, kilometrowy, i potem już będziemy na lądzie stałym. Tam daleko widać miejscowość Ocean Pine. Jest tu dopuszczalna szybkość pięćdziesiąt pięć przy przejeździe przez most. Mamy tutaj szybkość w tej chwili pięćdziesiąt siedem, także jadę, jadę z szybkością dopuszczalną. Mogę sobie włączyć, mogę sobie włączyć e, tempomat. Nawet pięćdziesiąt jest na tempomacie, także mogę śmiało przyspieszyć na pięćdziesiąt pięć. Teraz mam pięćdziesiąt pięć i jedziemy. Po lewej stronie jest zatoka, po prawej stronie zatoka i przed nami wyspa White Isle. Mandatory Headlight Use Area, to znaczy światła muszą być włączone obowiązkowo. Tu można w prawo skręcić do miejscowości Bishopville. Mamy zielone światło, możemy sobie pruć dalej. No i tutaj mamy drugi most długości około kilometra.
To nazywają to Saint Martin River, rzeka Świętego Marcina. Zatoka, ale widocznie tutaj wpływa gdzieś tam z tamtej strony rzeka, która się nazywa Saint Martin. Most jest tutaj trochę wyższy, żeby mogły przepływać stateczki. Tam po lewej stronie jest Ocean Pine, położony nad zatoką. Zobaczcie Państwo, jakie piękne domy, budynki, marinę, widać marinę tam, gdzie y, cumują łodzie, jachty, łodzie przeważnie do łowienia ryb, do wędkowania. Także tutaj już wjeżdżamy na ląd stały. Tu się zaczyna Ocean Pine. To na tym kończymy dzisiejszą wycieczkę. Dziękuję serdecznie Państwu. Do widzenia, do usłyszenia. Bye bye.